Witajcie dziewczyny na kanale IQNAILS. Ja nazywam się Agata Płacheta i dziś zaprezentujemy Wam nasz nowy zestaw, pakiet Home Spa Gold. Home Spa Gold to idealna propozycja dla nowicjuszy w dziedzinie pracy frezarką. Ten pakiet to trzy kroki do idealnej stylizacji. Dosłownie trzy kroki, gdyż zawiera on tylko trzy frezy. Pierwszym frezem z tego pakietu jest frez do usuwania stylizacji, pozostałe dwa frezy służą do opracowywania skórek. Ale wystarczy już tej teorii, pewnie chcecie zobaczyć, jak wygląda praca naszym zestawem. Zapraszamy do obejrzenia filmiku. Krok pierwszy to usunięcie stylizacji. I tu pojawia się frez z węglika spiekanego, który jest absolutnie przez Was uwielbiany. Skradł on Wasze serca przede wszystkim za precyzyjną i bezrowkową pracę, a dodatkowo za bezpieczną górę, która chroni skórki. Krok następny polega na opracowaniu skórek diamentowym niebieskim stożkiem z powłoką cyrkonową, która gwarantuje szybką i skuteczną pracę przy wałach zarówno proksymalnych, jak i lateralnych. A wisienką na torcie będzie użycie kulki z niebieskim paskiem, która szybko usunie wcześniej podniesione skórki i wykończy cały manicure. Jak widzicie, praca tym zestawem jest przyjemna, a jednocześnie dająca bardzo dużo satysfakcji, gdyż efekt jest powalający. Dziękuję za obejrzenie naszego filmiku. Zapraszam Was do subskrybowania kanału oraz do śledzenia nas na naszych mediach społecznościowych IQNAILS Poland.